Czujemy się firmą lokalną. Jesteśmy obecni w Kobyłce od wielu, od 15-16 lat i czujemy się częścią społeczności lokalnej. Nigdzie się stąd nie przenosimy, bardzo nam się tu podoba. Myślę, że nasza obecność przez tyle lat pokazała, że jesteśmy wiarygodni, cokolwiek powiemy, cokolwiek obiecamy, zrealizujemy. Współprace, które nawiązujemy, trwają i chcemy je kontynuować, tak jak było tutaj pokazane z naszymi współpracami ze Strażą Pożarną, z Miejskim Ośrodkiem Kultury czy z Klubem Sportowym Wicher Kobyłka. Zatrudniamy ludzi wykwalifikowanych. Jesteśmy firmą high-tech, robimy bardzo zaawansowane techniczne urządzenia, więc mi się wydaje, że bardzo korzystnie wpływamy na lokalny rynek pracy. Zależy nam na bardzo dobrych kontaktach z lokalną społecznością i poza tym inwestując w stypendia dla uczniów, no, poniekąd też inwestujemy w nasz rozwój, licząc, że kiedyś może te osoby zasilą szeregi naszych pracowników.
To są miejsca pracy dla ludzi o odpowiednich kwalifikacjach i to ma dla nas znaczenie. To znaczy tutaj pracy w tej części Polski, umówmy się, raczej nie brakuje. Natomiast Nuctech wypełnia ten segment rynku pracy, w którego szukają specjaliści, ludzie wykwalifikowani, których jest tutaj coraz więcej i to sprawia, że jakby no, kształtuje też społecznie jakby tą naszą część Podwarszawia. Zmieniają się burmistrzowie, zmieniają się urzędnicy, zmieniają się prezesi i dyrektorzy instytucji, którzy tą pomoc otrzymują, a ponieważ to wsparcie ze strony firmy jest stałe, to my też traktujemy to bardzo poważnie. To nie jest tylko takie jakieś krótkotrwałe działania, ale mamy powody, żeby po prostu być wdzięcznymi za to, co otrzymujemy, też traktować firmę jako taki element stale obecny w naszym mieście. Oczywiście można tu powiedzieć, że jest to element jakiejś tam przemyślanej polityki kadrowej firmy. Z naszego punktu widzenia jest to taki powrót też do dbania o to, żeby te kobyłkowskie szkoły nasze dawały wysoki poziom edukacji, żeby mieszkańcy, którzy je kończą, niezależnie od tego, jak się potem potoczą ich losy, jak dalej wygląda dalsza część edukacji, żeby mieli możliwość tak sobie to życie poukładać, tak zarobkować, żeby gdzieś związać się czy też z naszym miastem, czy z miejscami pracy, które tu są, jakoś nie tracić tej więzi. To jest też element inwestowania w takie relacje lokalne.